Trochę jak z samochodu, ale nie z samochodu, tylko z domu. Bo łomatko, jak mnie przemieliło, to zaraz wam opowiem. Tak w kwestii usprawiedliwienia jestem, czemu e, daily vlogasków nie było. <clears throat> E, bo nawet nie wynikało to z nadmiernego przepracowania, tylko wymagało to, wy, wy, wynikało to z tego, że się zatrułem pokarmowo w piątek i ja pierniczę, co się tu działo, to masakra. Znaczy już teraz powoli niedziela, niedziela e, wieczór jest i powoli zaczynam dochodzić do siebie, ale uff, no było źle, powiem tylko tyle, było źle. Co ciekawe, mm, szukałem przyczyny. Nie wiem, czy pamiętacie, bo już, bo już raz takie zatrucie miałem. Ci, co są ze mną od, od, od dłuższego czasu, to pamiętają wyjazd do Kazachstanu. Zaraz zresztą go włączę, poszukam. I tam z chomiczurem żeśmy się zatruli, zatruli jajeczniczką z grzybkami w hotelu na śniadanie. I tam, no dokładnie miałem to samo. Pamiętam o tych wyziewach, które z wewnątrz dobiegały człowieka, z, tej, z tego takiego nieprzyjemnego zapachu. I <clears throat> wtedy było dosłownie to samo. No i oczywiście z jednej, z drugiej strony cały czas bez przerwy. Absolutnie taki zjazd na mocy, że nawet przez dwa dni nie zszedłem na dół po schodach. Nie byłem w stanie, byłem taki wykończony, że, że, że szok. No w tym Kazachstanie żeśmy już rozważali e, szpital. Tutaj, e, tutaj nie rozważałem szpitala. Myślałem, że to tak no w miarę samo przejdzie, ale potem zażyłem to, co nam wtedy żeśmy kupili w tej kazachstańskiej e, aptece. Yy, Nirofuksazyd, jakoś tak to się nazywa, żeśmy, żeśmy to, to wziąłem, jeszcze mnie wtedy dobrze jeszcze przeleciało, już kawałek tortu z komunii na pewno opuścił moje ciało i już nigdy go tam nie będzie. <clears throat> No i ja jestem przyzwyczajony do tego, że raczej nie mam jakichś niestrawności, bo ja zaliczam się do tej grupy, która je drut kolczasty i popija napalmem i mi się nic nie dzieje, nie? Ale, ale tu mnie pogięło i to mnie pogięło sromotnie. Co ciekawe, w piątek na śniadanie tę kanapkę z, z serem. No to nie mogło się tutaj nic wydarzyć, bo inni domownicy też jedli kanapkę z serem i z, z wędliną i, i, i tutaj nikt nie, nie zgłaszał e, problemów, ale potem w przelocie chyciłem tak zwanego McWrapa z fryteczkami z McDonalda pod Pasażem Świętokrzyskim. No i potem w zasadzie już nic więcej nie było jedzone, nie? I albo to musiało być coś dzień wcześniej, co by mnie tak za, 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 zatruło, albo to, nie wiem, no nigdy się nie zatrułem w McDonaldzie. Widzicie, takie było ciśnienie w, jed- w drugą stronę, że aż mam przepalane te <clears throat> Struny głosowe. Tak więc muszę troszeczkę rekonwalescencji e, przejść. <clears throat> Może jeszcze ze dwa czy trzy dni, żeby tak trochę dojść do siebie. No ale będą, będą wracały e, vlogasy, tylko tak, tak jak powiedziałem, w kwestii informacyjnej, żeby tam się jakieś spekulacje w ogóle nie rodziły, co się dzieje, jak się dzieje, czy już umarł może, już można szampany otwierać, czy razem z Nowym Rokiem <laughs> będzie coś miłego. No taka nieprzyjemność mnie spotkała, naprawdę nie, nie, nifuroksazyd, zapamiętajcie to sobie, bo to po, pomogło, chociaż doprowadziło to do jakiejś eksplozji wewnętrznej dość poważnej. Tak więc jak Jak już tylko dojdę do siebie, e, zrobię remont łazienki, posprzątam ten cały bałagan, tą przysłowiową stognię Augiasza, no to wtedy wrócimy do normalności, jeszcze będę musiał trochę nadrobić zaległości. To tyle w kwestiach informacyjnych. Pozdrawiam Was, szykujcie się do świąt w, i w zdrowiu, zdrowie najważniejsze. Zawsze to powtarzam.